Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach materiał dodatkowy z Super Danganronpa Another dwa, w którym sobie zrobimy ranking, którego wydaje mi się brakowało, chociaż może nie brakowało, tak czy siak postanowiłem, że zrobię go jeszcze raz, bo w sumie minął rok od ewentualnego poprzedniego rankingu, jeżeli był, nie pamiętam czy był, nie potrafiłem znaleźć swojego własnego materiału, więc chyba go nie było po prostu. Chyba skończyliśmy serię tak tylko tymi teoriami. Może ja jakoś tak opowiadałem, nie wiem. Tak czy siak zasłużyliście na pełnoprawny ranking, sporo, trochę się pozmieniało w moich, moim zestawieniu, także myślę, że jak najbardziej. Mamy tutaj wszystkie grafiki, więc będziemy lecieć po kolei. Postaram się powiedzieć sporo. Jest to stan na początek drugiego rozdziału. E, chociaż taki nie absolutny początek, bo już jesteśmy kawałek w tym rozdziale, więc troszkę się pewno pozmieniało, chociażby na pewno na początku rozdziału nie postawiłbym postaci na przykład Setsuki tak wysoko, a jednak będzie wyżej. E, nie będzie za bardzo porównania do poprzedniego rozdziału, do poprzedniego rankingu, tam nie było Terui w tym rankingu, ale postaram się delikatnie wam zaznaczyć co i jak, ok? Znaczy nie, był, widzę, że był. Mniej więcej wam postaram się porównać, trochę jest chaosu, ale już będę miał teraz zapisany ten ranking, tak jak zapisuję te nowe, więc nie będzie już z tym problemu dalszych. Także moi drodzy, zaczynając ranking od samego e, początku, e, no zacząłem oczywiście od najniższej lokaty, a tą najniższą lokatą jest nikt inny jak... Nie ona. <laughs> Hibiki Otonokoji. Hibiki Otonokoji, jedna z muzycznych sióstr. E, słuchajcie, na początku jeszcze miałem wobec niej jakieś nadzieje, ale przyznam wam szczerze, że z biegiem gry e, wydaje mi się, że po pierwsze przyćmiała ją Kanadę, która okazała się być dużo ciekawsza od niej, a miało być na odwrót, tak mi się wydawało przynajmniej, że będzie na odwrót. Ona dużo krzyczy, mało robi, generalnie nie tyle może, że działa mi na nerwy, ale po prostu jestem do niej bardzo neutralnie nastawiony, nie mam jakiejś takiej dużej miłości do niej. Ultimate y, piosenkarka w, w tytule, nie wiem, Bobru, umiesz czytać? Fajnie, superancko. E, tak czy siak, nasza Ultimate piosenkarka e, jest postacią, która po prostu nie, nie wywarła na mnie teraz na ten moment żadnego większego wrażenia. Jestem trochę... Trochę czekam na jakiś jej ruch, ale szczerze to przewiduję, przewiduję, że raczej będzie ofiarą niż jakąś zabójczynią. Ewentualnie może być osobą z Voidu, ale to też raczej grubymi nićmi może być szyte. Zobaczymy, jak to będzie. E, tak czy siak Hibiki Otonokoji e, na pewno jeszcze ma dużo do pokazania. E, tutaj taka tendencja, zaraz zobaczycie po kolejnych pozy- pozycjach. E, mam wrażenie, że w fangame'ach bardzo ciężko o dobrą postać kobiecą i mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale to po prostu jest taka czysta moja opinia z obserwacji. Zawsze, każdy ranking, e, Jeżeli chodzi o osoby, które są prawie zawsze zamyka na pięć ostatnich pozycji, to przynajmniej z trzy to, czy cztery to kobiety. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego taka tendencja jest, mam wrażenie po prostu, że postaci męskie są dużo bardziej kolorowe, a w kobiecych jakoś brak takiego pomysłu na to, żeby zrobić jakąś ciekawą kobiecą postać. No ale oczywiście nie jest to jakaś reguła, e, bardziej, bardziej taka obserwacja. Miejsce piętnaste. Ultimate aktorka Emma Magorobi. Dlaczego? Emma nie jest zła. Na początku myślałem, że nie dużo bardziej jaka. Widzę, że ma taki jakiś delikatny pazur, który pokazała już na początku drugiego rozdziału, próbując się niby odseparować. Potem oczywiście wróciła do drużyny, ale to, to już moje raczej podejrzenia voidowe się tutaj aktywują. Tak się jak Emma na razie jeszcze nie pokazała za bardzo, za dużo. Na razie jest bardzo pasywna. E, Zaczęła pokazać jakieś zaczątki swojego charakteru. Myślę, że bardzo dużo może z nią być później, kiedy może się okaże, że ona tak naprawdę teraz cały czas udaje kogoś innego niż jest. E, To jest jakiś tam plot twist, który mi chodzi po głowie. Tak się jak na ten moment miejsce piętnaste. Zobaczymy, jak to będzie. Wcześniej z tego co widzę miałem ją na miejscu czternastym, a Hibiki miałem na miejscu piętnastym. Czyli i Hibiki i Emma z tego co widzę spadły. Spadły na moim rankingu. Miejsce czternaste. Iroha, Nijiue, Ultimate Malarka. E, dlaczego tak nisko? Trochę z, brak, z braku laku. Wydaje mi się, że wszystkie postacie, które są nad nią, są po prostu mnie bardziej zaciekawiły, ale muszę przyznać, że Iroha jak na postać, e, jak to ja lubię nazywać, słodko pierdzącą, jest naprawdę niezła. Nie przeszkadza mi, nie czuję wobec niej jakiegoś takiego nienawiści, jakiegoś takiego zmęczenia jej, jej postacią. Po prostu jest. Trochę ma takiego pecha, że e, no, że, że nie ma jeszcze takiego swojego czasu na antenie, żeby jakoś pokazać swoje prawdziwe oblicze, żeby pokazać jakiś taki pazur. Mało jej w dyskusjach, generalnie, inaczej, ona się pojawia na scenkach, ale jakoś tak bardzo pobocznie. Bardzo pobocznie mam wrażenie, że dużo osób nie zwraca jej uwagi w ogóle z tej grupy, także no, jeszcze kredyt zaufania jest i myślę, że ona go jeszcze może spełnić, ale też myślę, że nie będzie raczej wyżej niż top osiem moje. W sensie do, do dziewiątki może dojedzie, jak będzie miała jakiś fajny bardzo plot twist ze sobą związany i fajnie zostanie poprowadzona dalej. E, miejsce czternaste to było. Miejsce trzynaste. Nieżyjąca już postać. Hajime Makuno, Makunochi, Makunuchi, Ultimate Boxer. E, ciekawa postać. Sportowiec, niby załadowany w sobie, zdrowe odżywianie, bla bla bla. E, okazuje się, że, no, że był Voidem. Okazało się, że w ogóle cały plan miał gdzieś tam w głowie, a został potwornie oszukany. E, postać całkiem ciekawa. E, nie, nie z moich typów, ale muszę docenić to, że według mnie jest całkiem spoko napisany. E, był wiarygodny, e, jego emocje było czuć pod koniec procesu, to, to taką rozpacz.
Potrafiłem się wczuć w jego sytuację i potrafiłem mu nawet trochę współczuć, ale z drugiej strony myślę, że jego śmierć była bardzo potrzebna, żeby jakby cały motyw Voidów nakreślić i tak mi się wydaje po prostu, że, że on musiał, on musiał zginąć. E, to też jest trochę spadek mimo wszystko, bo wcześniej był na miejscu jedenastym. E, aczkolwiek to, tak jak mówię, może oprócz Hibiki, myślę, że wszystkie postacie są przeze mnie lubiane. I Hibiki nie jest tak, że jej nie lubię, tylko po prostu jest dla mnie e, taka trochę obojętna. A wszystkie postacie od piętnastu w górę już raczej, raczej bym powiedział, że lubię, e, tylko może nie tak mocno, nie każdą tak mocno jak, jak inną, prawda? Przechodząc dalej. E, miejsce dwunaste, e, Yuki Maeda, to jest spadek, bo wcześniej miał miejsce dziewiąte. E, dlaczego? Słuchajcie, Yuki'a poznałem dużo lepiej na przestrzeni um, pierwszego, drugiego rozdziału, bo był protagonistą pierwszej części i naprawdę mogłem go tam dobrze poznać. Przyznam wam szczerze, że Yuki z pierwszej części pod koniec swojego panowania w niej okazał się być niezłym badassem. I naprawdę e, tam chyba w rankingu, no, jeżeli wam nie przeszkadza taka mała, mała przerwa, to odpalę sobie tylko swój notatnik i, i zaraz wam powiem, który był wtedy w rankingu. Um, Yuki skończył miejsc, na miejscu szóstym. Na miejscu szóstym skończył cały swój, e, całe swoją przygodę, no to możecie sobie jakby dopowiedzieć, jak musiał być ciekawszą postacią. Tutaj to nie pokazuje, ale myślę, że to jest związane fabularnie z tym, że to jest jakiś tam moment w jego życiu, e, kiedy być może jeszcze nie nabrał tej takiej pewności siebie, kiedy może trochę innymi wartościami się kierował, może trochę inaczej działał. E, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że Yuki ma potencjał i myślę, że w roli takiego sidekicka, a nie protagonisty, może, może mu to zrobić z czasem na dobre, ale jeszcze nie było takiego momentu zapalnego, żeby, żeby mnie powalił na kolana, więc na ten moment zostaje na miejscu dwunastym. Miejsce jedenaste. E, tutaj chyba e, jedna z takich większych, jedno z takich większych, powiedzmy, wzrostów. Mianowicie chodzi mi o postać Kanade Otonokoji, czyli Ultimate Gitarzystki. E, Kanadę, no powiem bez, bez bicia, że bardzo pozytywnie na mnie zrobiła wrażenie, szczególnie w procesie, w pierwszym rozdziale. Naprawdę bardzo, bardzo duży plus yy, dla jej postaci. Myślałem, że to będzie taka kolejna Mikan, kolejna wystraszona postać, która poza, poza tym strachem, poza jakimś fanserwisem ewentualnym nie będzie w stanie absolutnie nic zaprezentować sobą. Myliłem się i to bardzo, przepraszam Kanadę za to, bo Kanada jest naprawdę postacią, która no mi osobiście się po prostu spodobała. Spodobała, myślę, że ma bardzo duży potencjał, żeby wbić do mojej top ósemki. Na razie przesunąłem ją i tak o pięć pozycji, wcześniej była szesnasta, teraz jest jedenasta, ponieważ wydaje mi się, że najzwyczajniej w świecie to jest postać z dużym potencjałem i po prostu no fajnie, fajnie po prostu jakby okazało się, że Po prostu by przeżyła dalej i by coś fajnego pokazała, ale czy ona tak długo przeżyje? Wątpię. Wątpię. E, miejsce dziesiąte. Wcześniej dawałem go na miejsce siódmym, troszkę spadek, ale no, no niestety, tak to jest z postaciami, które giną. E, Yuri Gagarin, Ultimate Kosmonauta. E, bardzo lubiłem Yuriego, według mnie bardzo przyjemnie napisana postać, e, której rolą jest troszkę takiego spompowanie jakby stonu, troszkę wprowadzenie takiego aspektu humorystycznego, jakiejś, jakiejś skrajności, która jest zabawna e, i tak dalej, i tak dalej. E, wyszło to całkiem nieźle, może nie, nie perfekcyjnie, ale całkiem nieźle, aczkolwiek no patrząc na niektóre postacie po prostu zaliczały taki ogromny progres, no Yuriego mogę uwielbiać, mogę kochać, ale, ale Yuri troszkę spadł w rankingu, a z racji, iż no nie żyje, to myślę, że w tym rankingu raczej ciężko będzie mu się utrzymać. Jeżeli postacie będą dalej miały taki świetnie rozpisany rozwój, jak mają dotychczas, bo niektóre postacie naprawdę, naprawdę bardzo fajnie się rozwijają, także Yuri Gagarin na te miejsce, na te miejsce, na ten moment miejsce dziesiąte. Miejsce dziewiąte, bar bardzo duży kredyt zaufania tak naprawdę, Teruya Otori. Teruya planowałem początkowo dać na dużo niższą lokatę. Dlaczego? Dlaczego dajesz swojego ulubieńca, który był wcześniej... Schowałem już ranking z poprzedniej części, prawda? Już wam mówię. Hmm, dlaczego chowasz swojego ulubieńca, Bobru, którego miałeś pod koniec serii z jedynki na miejscu, już wam mówię, którym? Na miejscu czwartym. Dlaczego go nagle dajesz na miejsce dziewiąte? Daję go na miejsce dziewiąte, moi drodzy, ponieważ jeszcze nie, nie zaczęliśmy, co on robi w tej grze. Ja go mogę lubić bardzo z poprzedniej gry, ale on może tutaj być zupełnie inną postacią, chociaż nie wydaje się być inną. To myślę, że dawanie mu większego zaufania, nawet y, patrząc na naszą historię, naszą znajomość, to jest teraz y, niepotrzebne. Absolutnie niepotrzebne, dlatego ja się wstrzymuję. Niechaj Teruya pokazuje, niechaj działa, póki co sceny z nim są zabawne, są przyjemne, są fajne, ale to jeszcze nie jest to, prawda? Jeszcze nie mam takiego pewniaka, takiej pewności, e, więc poczekam, poczekam, nigdzie mi się nie śpieszy za sądem, e, chyba że Teruya zginie, ale no mam nadzieję, że to, to za szybko nie dojdzie. Dalej. Miejsce ósme. Protagonistka Sora. Ultimate nie wiadomo co. Miejmy nadzieję, że nie Ultimate Ex-pokojówka, bo to będzie ciężkie i ciekawe. Sam fakt, że w ogóle podejrzewam, że to może być Akane, trochę mnie przeraża, ale z drugiej strony wszystko... Z tego co widzę, wszystko to potwierdza. Wszystko to potwierdza, co jest... Znaczy wszystko to potwierdza, to jest takie bardzo duże pompowanie balonika. E, Dużo na to wskazuje, dużo na to wskazuje. E, Czy to będzie to? No mam nadzieję, że nie, bo Sorę polubiłem. Polubiłem Sorę, wydaje się być fajną babeczką, wydaje się być e, nieprzesadzona w, żadnym, w żadną stronę za bardzo. Teraz z jednej strony twarda, z drugiej strony ma te swoje mniejsze, bardziej ludzkie momenty.
Myślę, że zasłużuje, zasługuje na bycie w takiej topce moich protagonistów. E, czy się tutaj utrzyma długo? Nie wiem. Wcześniej miałem miejsce szóste, ale no teraz parę innych postaci weszło, które no, po prostu bardziej lubię. Wiecie, to jest ranking subiektywny. Niektóre pozycje wcale nie będą aż takie dobre jako postacie, ale po prostu będę je lubiał, więc będę je lubił, więc będę stawiał je wyżej na piedestale. Jest to zrozumiałe moim zdaniem. Tak czy siak Sora, czekam, co będzie z nią dalej, czekam na plot twisty z nią związane. Generalnie kibicuję, poza tym oczywiście, tak jak wspominałem chyba już nie raz, bardzo mi się podoba wizualnie, jest naprawdę razem z Yoruko chyba, co, co za tym idzie, ten ship w ogóle jest przecudowny. Razem z Yoruko słucha naj, najładniejszymi babami w tej części. Tak mi się wydaje. Naprawdę świetnie wyglądają te szare włosy. Uch, super, superancko. Dalej, miejsce siódme. I tutaj moja subiektywność właśnie się pokazuje. Yoruko Kabuya. Yoruko jest fajna. Yoruko od jakiegoś czasu jest dziwna, ale powiem wam, że jeżeli na przykład, zależy w jaką stronę to pójdzie, ale jeżeli by się okazało, że Yoruko jest Ultimate Hostessą, która ma obsesję na punkcie Sory, nie jest żadnym voidem, yy, Yoruko nie jest żadnym, yy, żadnym złym charakterem, po prostu ma najzwyczajniej w świecie obsesję, to byłoby ciekawe i na ten wątek będę powoli liczył, bo jeżeli nie ma obsesji i nie jest voidem, to nie wiem, co, co to może być, bo bardzo dziwnie się do nas przedstawia. Także będziemy mieli, będę ja na pewno miał rękę na karku, że, na, na karku. Będę po prostu bacznie obserwował jej postać. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo ją lubię. Bardzo mi się podoba designowo, lubię ją z charakteru, lubię jej sposób myślenia, jest po prostu bardzo fajną dla mnie postacią. Czy lepszą na przykład, jeżeli chodzi o rozpis od, nie wiem, chociażby Yukiego, czy, czy od Terui? Chyba nie. Ale w subiektywnym moim rankingu na ten moment jest po prostu wyżej, lubię ją. Lubię na nią patrzeć, dobrze się czuję w scenach, w których ona jest, interesują mnie one. I tak, tak, tak działają rankingi basically. Jeżeli nie robicie obiektywnego, to myślę, że ocena pozostaje wam. Możecie powiedzieć, że lubicie najbardziej Hibiki i że jest najlepszą postacią. E, mówienie, że ktoś jest najlepszy, to, to jest akurat trochę drżą, bardziej grząski grunt, aczkolwiek no też można oczywiście tak powiedzieć, ale moim zdaniem, jeżeli macie moment, w którym, w którym porównujecie dwie postacie, to, to zwracajcie uwagę na takie rzeczy subiektywne, prawda? E, nie wiem, powiedzcie, że wam się podoba, znaczy ja tak bym wam radził, możecie mnie olać całkowicie, ale zwracajcie uwagę na takie rzeczy obiektywne typu, typu wygląd, typu, znaczy subiektywne, typu, typu takie rzeczy, które wam się po prostu podobają. Nie porównujcie ich do postaci, które na przykład widać na, na gołe. No te, te jakby ktoś porównał na przykład Nagito do Teruteru. Teruteru jest spoko napisaną postacią, niczemu jej brakuje, ale z drugiej strony Nagito jest dużo lepiej rozpisany, dużo więcej uwagi mu zostało poświęcone, e, więc jakby ktoś nie lubił Nagito, to, to musi przyznać, że no, dostał więcej miłości od Teruteru. Dłużej przeżył, więcej miał do pokazania. E, tutaj w sumie podobna jest sprawa, nie mówię, że Yoruko jest lepszą postacią, ale mi się po prostu bardziej podoba. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem. Dalej. Bardzo szybko mi idzie ten ranking. A Yoruko wcześniej była ósma, czyli miał awans o jedną pozycję.
Miejsce szóste, Shobai Hashimoto, Ultimate Broker, Ultimate taki handlarz z czarnego rynku. Co mogę powiedzieć o Shobaju? Na razie trochę go mało. Pojawia się, coś tam popierdzi, jak to on nie chce, jak to tego, jak to szmego. Na razie jeszcze nic nie pokazuje. Myślę, że jego momenty nadejdą. O, w ogóle mi pachnie jakimś tajniakiem, który, który infiltruje tą lokację w jakimś tam konkretnym celu, ale na razie nie będę zgadywał, co to jest dokładnie. Tak czy siak Shobai, to jest po prostu fajnie napisana postać, podoba mi się styl, w jakim jego postać zmierza, podoba mi się to, że jest tajemniczy, że zastanawiam się, kurde, kim on jest, czego on chce, jaki jest jego cel, co on zrobi z tą postacią, co, co teraz zadecyduje. Tu jest dużo pytań, te pytania się bez przerwy właściwie rodzą, przez co Shobai jest taką chodzącą trochę kontrowersją, którą ja z wielką chęcią poznaję, z wielką chęcią poznaję. Mam tylko jedno, jedno zastrzeżenie, mam nadzieję, że będzie go więcej, bo jeżeli będzie nawet tak fajnie napisaną postacią, ale będzie go tak mało, to, to, to trochę szkoda po prostu, trochę szkoda, zmarnowany potencjał byłby na pewno. Wcześniej Shobai miał miejsce drugie, jednak bym chciał zauważyć, więc i tak dostał sporym nerfem, ale no właśnie czym to jest spowodowane, mało go jest, po prostu jest go mało. Ja lubię sceny z nim, są interesujące, trzymają mnie w napięciu, zastanawiam się, co, co się stanie, jak to się stanie, jak to się roz, rozwiąże, ale nie wiem co... Za mało jest materiału źródłowego, żeby dać go wyżej, żeby stawiać go nad postaci, które są po prostu świetnie rozwinięte, świetnie napisane i, i tyle. Miejsce piąte. Wcześniej miejsce pierwsze, więc też bardzo duży spadek. Kokoro Mitsume, czyli nasza, mm, czyli nasza pani psycholog. E, dlaczego? To cięż, ciężki orzech do zgryzienia. Staram się lubić. Na początku całkowicie mnie zaczarowała. Lubię takie postacie. Tajemnicze, milczące, dające jakieś takie... budujące wobec, wokół siebie taką aurę, że Boże, ona wszystko wie, ale czemu ona nie mówi? A, dlatego nie mówi. Wiecie, to, to jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy, przez który postać Kokoro aż, no, fajnie się wyczituje na, na to, co ona powie. Są creepy motywy, że ona wszystko wie, ale że zapomniała, że tutaj czegoś nie ma. Tu nie chcę mówić. Wydaje mi się po prostu, że jej postać nie jest tak dobrze napisana, jakby mo- na jaką mogłaby wyglądać, ale mimo wszystko wydaje mi się, że jest ciekawa do śledzenia. W sumie kibicuję trochę i myślę, że przy odpowiednim jakby tweaku, przy odpowiednim takim dostosowaniu tego wszystkiego, jej postać jeszcze może dużo pokazać i to jest trochę kredyt zaufania, ale myślę, że nawet jeżeli by się okazało, że nie będzie już za dużo z tą postacią, że ona zawsze będzie gdzieś tam spychana na bok, to myślę, że dalej będzie to postać, której będę kibicował, po prostu lubię ją i designowo, i w sumie z charakteru. Wydaje się być spoko, w sumie podziwiam ludzi z takim opanowaniem. E, wcześniej, tak jak mówiłem, miejsce pierwsze, więc spadek spory. No i została top czwóreczka. To czwóreczka najciekawszych postaci według mnie.
Miejsce czwarte, Setsuka Chibukuro. Setsuka to jest ciekawy przypadek. Ostatnio na moim rankingu zajmowała pozycję dziesiątą. Przed tym, jak ograłem milion innych fanowskich Danganronp, kompletnie nie jakoś zrozumieć fenomenu jej postaci. Nie rozumiałem, o co chodzi za bardzo z tym, że ona jest taką matką grupową, że ona przyjmuje taką rolę, bla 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 bla. Ale zrozumiałem. Lubię Setsukę, bardzo mi poprawia humor, czuję się przy niej dobrze, czuję się przy niej bezpiecznie. Wydaje mi się być solidną babą, fajną babą, która, miejmy nadzieję, nie okaże się być Voidem, a jeżeli Voidy są dobre, to miejmy nadzieję okaże się być Voidem. Mam nadzieję, że to jest jakaś taka dobra postać, która, miejmy nadzieję, jak najdłużej przeżyje. Chociaż osobiście zwiastuję jej prędzej czy później śmierć, bo, bo po prostu tak. Um, Przekonała mnie bardzo do siebie. Podoba mi się to, jak przejęła inicjatywę w drugim rozdziale, jak przy pomocy Shinjiego tak naprawdę być może zapobiegli bardzo szybkiej katastrofie i przesunęli ją trochę w czasie, dali komuś trochę życia e, tym, co zrobili. Jestem, jestem pod wrażeniem, jestem fanem, muszę przyznać. No i poza tym zacząłem ją lubić tak po prostu, jeżeli chodzi o wszystko, na co się ona składa i tak humor, e, sposób odzywania się, sposób bycia, to wszystko się składa w taką bardzo przyjemną kubkę i Setsuka dlatego zajmuje u mnie miejsce czwarte. Miejsce trzecie. E, trochę zaskoczenie dla samego mnie. Nikei Yomiuri, e, Ultimate Dziennikarz. Co do zasady, ja takich postaci jak Nikei nie za bardzo lubię. E, są to postacie głośne, postacie, które cały czas coś kombinują, e, są taką, jak to się nazywa, chorągiewką, taką flagą bujającą się w wietrze i po prostu człowiek ma takie, okej, tutaj nagle hejtujesz cały pomysł, potem do niego dołączasz. Tak myślę sobie, co mnie tak w nim naprawdę urzekło, ale myślę, że taka, taki jego styl bycia, taki jego sposób podchodzenia do spraw sprawił, że mnie po prostu bardzo się przekonał i chciałem spróbować dać mu szansę. Na razie mnie nie zawodzi, bardzo dużo jest go w różnych dialogach, czasami po tej stronie, czasami po tamtej stronie. Z jednej strony mam wrażenie, że mam potężnego sojusznika w jego osobie, z drugiej strony jeszcze potężniejszego wroga. Co z nim będzie? Nie wiem, ale naprawdę fajnie mi się poznaje postać Nikeja. Mam nadzieję szczerą, że trochę pożyje i że będzie mógł bardzo dużo mieszać, bo wydaje mi się, że ostatecznie okazał się być taką osobą, która potrafi trochę zamieszać, niby pomocnie, ale gdzieś tam, gdzieś tam trochę podłożyć kłodę pod nogę, ale może, może mi się to wydaje, może mi się wydaje. Znaczy jak Nikei bardzo solidna postać, bardzo duży mam apetyt na jego rozwój, oby się udało, oby się udało. Miejsce drugie, co w sumie też zdradzi wam miejsce pierwsze, ale chyba tak jak ostatnio, nie, tam był delikatny spadek na miejsce trzecie, Shinji Kasai. Dlaczego?
To jest ponownie, patrzcie, ten ranking jest bardzo obiektywny, zarówno było tak przy Yoruko, zarówno było tak przy, przy Kokoro trochę i teraz jest przy Shinji. Czy uważam, że Shinji jest drugą najlepszą postacią w tym, w tej całej obsadzie? Myślę, że nie jest nawet w top pięć, jeżeli chodzi o styl napisania, chociaż jest niezły. To, to nie jest jakiś, jakiś... Zresztą, kurczę, zabrzmiałem jak jakiś wielki krytyk, który posiada wszystkie rozumy. Po prostu postać Shinjiego wydaje mi się, że nie jest jakimś taką fenomenalnym, bardzo nowatorskim pomysłem. Siłacz o dobrym sercu, próbujący wszystko naprawić, próbujący sprawić, żeby nikt się nie kłócił, nikt się nie zabijał. W końcu pewnie coś mu się stanie, albo może on pęknie, ciężko powiedzieć. Na razie M V P tego rozdziału razem z Setsuką bardzo ładnie ustawili um, całą drużynę do pionu. Mam nadzieję, że będą dalej parli w to, żeby, żeby po prostu panował spokój. Podejrzewam, że to nie będzie spokój wieczny, ale myślę, że mogą kupić całej drużynie przynajmniej parę dodatkowych dni życia, parę dodatkowych dni życia, które no, no podejrzewam, że lepiej żyć jest te pięć dni więcej, czy tam trzy dni więcej, czy dzień więcej niż, niż nie żyć, prawda? Ale odkrywcze Bobru, wow, wow. Także nasz Ultimate Strażak o złotym sercu podbił też moje serce, bardzo mu kibicuję, chociaż zbierają się nad nim czarne chmury po tym, co robi teraz, to mam szczerą i naprawdę ogromną nadzieję, że Shinji Kasai przeżyje jak najdłużej i że, i że ucieknie z tej zabójczej gry. Naprawdę mocno mu kibicuję, to jest chyba jeden z moich faworytów ogólnych. Fajnie było, jakby w końcu taka postać przetrwała. Wiem, że już takie postacie się pojawiały w różnych galach i te, w różnych takich jakby nie galach, tylko bardziej w różnych odsłonach, tego słowa brakowało, nie wiem dlaczego powiedziałem galach. W różnych odsłonach zawsze mamy takiego jakiegoś potężnego mięśniaka, który przeżywa tam do któregoś momentu, a potem super się poświęca i generalnie no, dochodzi do końca, albo jest manipulowany, ale w przypadku Shinjiego może będzie inaczej, może on dożyje do końca. Gdzieś tam jakaś nadzieja się tli, bardzo mocno kibicuję, mam nadzieję, że e, będzie się wspinał i pomimo tego, że bardzo mu zależy na tym, przynajmniej na tym teraz stoimy w drugim rozdziale, bardzo mu zależy na tym, żeby wszyscy przeżyli, żeby po prostu cała ekipa przeżyła, żeby nikomu nie stała się krzywda, on wręcz zarzeka się, że będzie bronił ich własną piersią. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś odpadnie, a on przeżyje jeszcze przynajmniej jeden proces, to że się nie załamie. Serce by mi pękło, gdybym musiał patrzeć na płaczącego Shinjiego Kasaja. Jeszcze raz chyba, bo chyba już przy śmierci Hajime miał łzy w oczach, chociaż nie pamiętam. Przyznam szczerze, nie pamiętam. No i miejsce pierwsze, które może jest zaskoczeniem, może nie, ale wcześniej miałem miejsce czwarte, a myślę, że absolutnie po tym, co zrobił, pomiędzy pierwszym a drugim rozdziałem, w sensie od początku pierwszego do końca, do początku drugiego, no zasłużył.
To jest niesamowita postać. Postać, którą no ja takiej postaci szczerze nie wyobrażam sobie, jak może takiej postaci bym mógł nie lubić. Nie mówię, że akceptuję jego czyny, nie mówię, że popieram to, co robi, nie mówię, że liczę, że wygra, ale każdy moment, w którym Mikado Sannoji pojawia się na ekranie, jest skradziony przez niego całkowicie. Show należy do niego. Także oddaję mu berło po prostu, oddaję mu potężne berło, żeby je dzierżył i żeby mocno pilnował rankingu. Czy to jest taka dominacja jak w S D R pierwszym, gdzie ranking zdominował e, pewien pan policjant, a też trochę pan ksiądz? Nie, na pewno jeszcze nie ma aż takiego przeskoku pomiędzy Shinji a Mikado, chociaż Mikado jest, jakbyśmy porównywali sposób napisania, to myślę, że Mikado jest way above, way above. I tutaj też wchodzi takie coś, co zrozumiecie trochę bardziej przy moim systemach oceniania, kiedy będę w końcu ten nieszczęsny obiektywny ranking zrobię za sto tysięcy lat. Ale ja trochę patrzę na postacie z szerszego kąta. W sensie Shinji ma po prostu inną rolę. Jakby Shinji był geniuszem, to myślę, że poziom pisania Shinjiego byłby tak samo dobry jak poziom pisania Mikado. Myślę, że to są obie postacie są bardzo dobrze pisane, ale mają inne role, dlatego Mikado, który ma rolę taką bardziej zjawiskową, bardziej z fajerwerkiem, bardziej z pazurem, bardziej rzuca się nam w oczy i bardziej, e, bardziej go odbieramy jako, jako takie o, o, Mikado, Sanoji, wow, wszyscy cię uwielbiamy. Tak jest, no ale a Shinji nie ma takiej roli, dlatego nie każdy lubi Shinjiego. E, nie zmienia to jednak faktu, że obaj panowie są dobrze pisani, ale Mikado mimo wszystko jest napisany według mnie i najlepiej, i z najlepszą postacią. Naprawdę, wydaje mi się, że to jest duet zgarnięty. Um, czy to się zmieni? No myślę, że ciężko będzie go zdeklasować, ale nie jest to niemożliwe. Na pewno nie jest to taka przepaść jak w poprzednich przypadkach. Dla mnie na ten moment Mikado jest top jeden absolutnym. Zobaczymy, jak będzie to dalej się utrzymywało. Zobaczymy, co będzie wymyślał, jak będzie knuł dalej intrygi. Myślę, że bardzo na rzecz Mikado działa fabuła, bo fabuła bardzo dużo ciągnie na plecach, a Mikado no, jest jej ogromną częścią, prawda? Ogromną częścią. I to by było na tyle. Te, tym, że sposobem zamknęliśmy ranking e, taki powiedzmy na koniec pierwszego rozdziału, na początek drugiego. Kolejny zobaczycie dopiero pod koniec drugiego rozdziału, jak zobaczymy, kto zginie, e, kto zostanie skazany i tak dalej, i tak dalej. Jak poznamy wszystkie plot twisty, już, już wrócimy do takiego normalnego rankingowania. A na ten moment dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeżeli materiał wam się podobał, zostawcie kciuk w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, bardzo będę wam za to wdzięczny. Zapraszam do opisu pod filmikiem. Jeżeli klikniecie i go rozwiniecie, macie tam wszystkie moje media społecznościowe, które aktualnie prowadzę, albo jestem chociaż trochę na nich aktywny. Taki, które ja polecam z serca, to jest Twitch, gdzie streamuję od poniedziałku do piątku, Discord, Patronite, TikTok oraz Twitter. Taka moja piąteczka. Zapraszam was, żebyście followowali, śledzili moje postępy tam. No i cóż, widzimy się oczywiście jutro, jako start tygodnia o godzinie szesnastej w materiale odpowiednim, ale jeżeli chodzi o S D R A dwa, to widzimy się dopiero w środę o godzinie szesnastej. Tak jak mówiłem wam w poprzednim odcinku dzisiejszym, Wtedy właśnie jest kolejny odcinek i wtedy kontynuujemy tą przygodę. Dziękuję wam za wysłuchanie rankingu. Oczywiście w ramach pytania e, sprawa jest prosta. E, wypiszcie chociaż swoje trzy ulubione postaci, albo trzy znienawidzone postaci, a jak ktoś ma czas, zapraszam do wypisania całego rankingu. Ja lubię je czytać, e, nie zawsze na nie odpowiadam, bo w sumie wszystko mówię tutaj, aczkolwiek e, wiedzcie, że czytam, więc jeżeli pisz, napiszecie ranking, to, to go przeczytam po prostu, Może, możecie być tego pewni. To, to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dzionka, no i hej, papa.